Garbik, fajeczka i poleciałem. No nie wiem, czy w pierwszej chwili ktoś by się domyślił, co autor tych słów miał na myśli. Trudno sobie wyobrazić relacje ze skoków narciarskich bez Włodzimierza Szaranowicza. To już człowiek legenda. Ale okazuje się, że zawodnikiem, który mówi o nich najbarwniej i z rozbrajającą prostotą, jest Piotr Żyła. A dziś obchodzi urodziny. Zobaczcie Państwo. To jeden z najbardziej pogodnych ludzi, jakich znam.
Fascynujące, nie?
Bez żadnych skoków i wyskoków, bez świętowania, tylko pół dnia czekania. Piotr Żyła razem z kolegami swoje urodziny spędził przed telewizorem. Jedyną urodzinową niespodzianką był opóźniony wylot na konkursy do Japonii.
Ostatnimi czasy nie mam problemu ze, ze spaniem, także no, po, powinno być dobrze, bo nawet przez dzień śpię.
Tydzień temu mieliśmy dowód, że wyspany Żyła potrafi zaskoczyć.
Praktycznie cały czas spałem, no i w sumie <laughs> chyba, chyba to mi też pomogło, że nawet nie wiem, co się działo.
Co się działo, to wszyscy widzieli, ale dopiero to, co usłyszeli,
Garbik, fajeczka, no i leciało, nie?
sprawiło, że uśmiechnięty Żyła w Wiśle został góralskim mistrzem narciarskiej retoryki.
Tak, kiedyś w Oslo, no, ku-, kucnąć na buty, garbik z progu fajeczka, no i, <laughs> no i leci, no.
Fachowa terminologia do dziś zastanawia nawet znawców tematu.
Spotykałem się już z różnymi określeniami w skokach narciarskich, ale garbik, fajeczka, no i poleciało. To było po raz pierwszy. No to jest taki tajemniczy szyfr, który mówią skoczkowie i tak się zastanawiam, czym oni nas jeszcze zaskoczą.
Co powinien zrobić w czasie lotu? Bo wtedy chodzi o to, żeby S było jak największe, a tutaj chodzi o to, żeby S było jak najmniejsze.
Łukasz Badowski, fizyk z brodą bliźniaczo podobną do tej Piotra Żyły, terminologię rozszyfrował raz dwa.
Siła oporu.
Garbik, czyli skulenie zawodnika, decyduje o jego szybkości na progu.
Teoretycznie w trakcie najazdu, no i oczywiście od prędkości.
Jest nawet na to specjalny wzór.
Siła oporu jest zależna od gęstości powietrza i paru innych czynników. Zaskakujące jest to, że przy rozpędzaniu się największe fory mają raczej mniejsi zawodnicy, bo oni maj-, mają mniejszy przekrój, tak zwany przekrój czynny na opór. Natomiast już przy locie istotne znaczenie ma wielkość zawodnika.
Dlatego w locie Żyła układa się w fajeczkę. Przed rokiem tak dobrze się zgarbił, tak to odfajkował, że w norweskim Vikersund pobił rekord Polski w długości skoku.
Jak daleko!
dwieście trzydzieści dwa i pół metra. I co? I Żyła znowu szczęśliwy.
I tak jestem zadowolony, bo to w sumie personal best, jakby nie było. <laughs>
Nagrania z serii The Best Of Piotr Żyła to hity w sieci. Pokazuje, jak przygotowuje kombinezon, ćwiczy z synem, wreszcie jak odpoczywa razem z innymi skoczkami, a uśmiech nie schodzi im z twarzy.
W naszym gronie moglibyśmy stworzyć dobry kabaret, jeszcze Krzysiu Miętus jest, Grzesiu Sobczyk, także tutaj myślę, że nasz kabaret to mógłby nawet przebić <laughs> Neonówkę.
Atmosfera jest super, ale żeby kariera wystrzeliła, trzeba jeszcze pucharowych zwycięstw.
Na pierwsze przyjdzie czas, także don't worry, be happy.
No to spokojnie sobie czekamy.
Hurra! <laughs>
Michał Siegieda, Wiadomości.
No dla mnie to był też personal best Michała Siegiedy, autora tego materiału, a Piotra Żyły no nie sposób nie kochać, prawda?